Cześć i czołem, z tej strony Kazox. Witam was dzisiaj w premierowym unboxingu, jak widzicie, Arcade Blocka. Pewnie z wielu z was o tym słyszało już i widziało wiele unboxingów. No ja byłem zainteresowany, więc chciałem sprawdzić, jak to wygląda. Dobra, no to tak, pudełko jest ogólnie stylizowane na malutką jakby konsolę. Tutaj mamy adresy internetowy, facebookowy, na Twitterze i na Instagramie. Dobra, tak więc zobaczmy, co jest w środku. Już ogólnie otworzyłem tutaj, jak widzicie, opakowanie. To było zaklejone. Więc zajrzymy, co mamy ciekawego w środku. O, wygląda, powiem, fajnie. No, zacznijmy po kolei. Co tam jest ciekawego? O, mała figurka z Asasyna. Ciekawe, czekajcie, już otwieramy. O, tak zaklejona, że nie chce wyjść za bardzo. No, jakaś taka, to są te mini figurki chyba. Tak, tak, o, mini figurka. <laughs> Ej, fajna. Czekajcie. Zaraz złożymy ją tak na szybko. Ej, co to jest? Jakiś, nie wiem, haczyk czy co? Okej. Mamy podstawkę na... A, dobra, chyba rozumiem. Tak, i to mu wbijamy w plecy. A, ja tak niby skaczę jakby. No fajnie, czekajcie, nie wiem, czy tak pochylę, żeby było widać. Nie, no wygląda fajnie. Jest sygnowana może? Nie. Nie widzę nic takiego. Co tu jest napisane? Czekajcie. Muszę zobaczyć sam. A, jest Chiny i nie wiem, czy będzie widać. Ubisoft 2015. Dobra, tak więc zobaczmy, co jest dalej. Bo zapowiada się już fajnie, widzę. Okej. Co mamy jeszcze? Coś z Borderlandsa. Figurka Mad Moxie, vinyl figure. Okej. No, nie chcę bardzo otwierać, no. Ale dobra, zajrzymy.
Okej, o, zapakowana prosto dosyć, więc to będzie łatwo zobaczyć. O, fajna figurka. Do kolekcji na pewno się przyda. <laughs> Chyba każdy ma randomową, bo jak widać na opakowaniu jest parę różnych dostępnych figurek. Ja mam figurkę numer 43. Jeszcze na przykład tutaj mamy Handsome Jacka, Claptrapa i Psycho. Dobrze, co tu dalej mamy? Koszulka. No, w każdym, słyszałem, arcade blocku jest koszulka. Ta jest, jak widać, z Fallouta. Och, nie wiem, czy nie będzie za duża trochę, ale chyba powinna być ok. Shirt Punch. No i kod promocyjny przy okazji. Sygnowana, czy jakaś z firmy Gildan Soft Style, czyli niesygnowana. Robiona w Nikaragui. MK. Dobra, odłóżmy na bok. Co jeszcze mamy? O, przypinki z Battleborna. Nie grałem w tą grę, no jedynie o niej słyszałem. Trzeba będzie zobaczyć. Co tu dalej jest? Z Zeldy. O, coś lepszego. Otwierasz do butelek i śrubokręt. I breloczek ogólnie, metalowe. Czekajcie, już otwieramy. Gdzie to jest? O, a, dobra. Nie zauważyłem. Już jak zamknięte jest? Czy to jest na klej? Czy... Tak, na klej. Dobra, trochę tak brutalnie do tego podejdziemy. No powiem, że podoba mi się. No, kurczę, to masywne jest. To się otwiera? Czy... A nie, to się obraca. A kurczę, patrzcie. A, bo to chyba można schować. No, schować można, widzicie? Albo mamy sam breloczek, a jak nie, to odsuwamy tutaj z tyłu i mamy tak. Tu jest śrubokręt. Otwierasz do piwa. Co tam jeszcze było napisane na tym opakowaniu? Co tu jest? Multi-Utils. Aha, czyli wielozadaniowy. Nie no, fajne. Trzeba będzie zabrać sobie. Kurczę, to mi się podoba. Schowamy, poczekajcie, tak lepiej wygląda jak schowany jest moim zdaniem. Dawaj, chowaj się. Okej. Nie, wypasiony breloczek. Dobra. I co tu jeszcze mamy na dnie? O, podkładka. <laughs> Nawet nie wiem z czego to jest podkładka. Otworzymy.
No dalej, wychodź. O, podkładka. To chyba tak, sorry. Nie wiem, czego to jest. Musicie mi powiedzieć chyba wy, bo naprawdę nie mam pomysłu na to. Dobra, zobaczmy dalej. Co tu jest? Super Mario Bros. And Plants vs. Zombie. A, tylko jakaś tak reklama. Co dalej? Borderlands Funko Pop. A to tutaj co dostałem. O, co mamy? Koszulkę z Fallouta, przybinki, Majora's Mask. A rację, przecież to była ta z Zeldy. No była Ocarina of Time, potem chyba Majora's Mask było. Ma figurkę Asasyna i breloczek z The Legend of Zelda. Dobra, fajne. No powiem wam, jak na pierwszy jestem bardzo zadowolony, więc chyba... O, exclusive phone cases are coming. Aha, czyli mogę dostać etui jakieś. Dobra. Powiem wam tak, jestem bardzo zadowolony. Zobaczmy w sumie, co tutaj mamy. Tak, jak napisane. No tak, na początek powiedzmy figurkę z Majora's Mask. Mała figurka z Borderlanda. Breloczek z The Legend of Zelda. Mini, o kurczę, Asasyn się obrócił nam. Mini figurka z Asasyna. Zostawię na razie podstawkę. Przypinki z Battleborna. No i koszulka z Fallouta. No powiem wam, tylko czekam na więcej. No dobra, tak więc widzimy się w następnym odcinku. Oczekuję na wasze komentarze i zachęcam do subskrybowania i dawania łapek w górę, oczywiście. Żegnam się z wami, na razie.